Członkowie gminnych i miejskich komisji rozwiązywania problemów alkoholowych spotkali się w Piecewie. Tam poznali procedury związane z przyjmowaniem pacjentów na oddział terapii uzależnień. Poznali także metody i programy, dzięki którym pacjenci mogą wyjść z nałogu. Sam ośrodek w Piecewie jest integralną częścią złotowskiego szpitala. Na oddział terapii uzależnień można trafić dzięki skierowaniu od lekarza rodzinnego lub lekarza specjalisty. Poza tym
Tylko dwie instytucje są uprawnione do tego, żeby występować z wnioskiem do sądu o umieszczenie takiej osoby w ośrodku leczenia uzależnień. To jest prokuratura i też Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
sama procedura jest nieco bardziej skomplikowana. Wszystko ze względu na złożoność problemów związanych z nadużywaniem alkoholu.
Najpierw pacjent musi trafić na oddział detoksykacyjny, a następnie, jeżeli podejmuje decyzję o leczeniu, trafia na oddział terapii uzależnień.
Okres pobytu na oddziale detoksacyjnym trwa 11 dni. Później pacjenci mogą trafić do Piecewa. Ich stan jest bardzo różny. Wiele zależy od tego, jak długo trwał okres ciągu alkoholowego, czyli stan upojenia. Najczęściej stan fizyczny tych pacjentów jest bardzo zły. Podobnie wyniszczona jest psychika.
Tak naprawdę dopiero tutaj zastanawiają się nad tym, co się wydarzyło, co w swoim życiu przez picie alkoholu zrujnowali, zniszczyli, bo często są to osoby, które niestety w wyniku długotrwałego picia alkoholu tracą pozycję społeczną, tracą swoje rodziny, tracą majątki.
Pobyt na oddziale uzależnień bez możliwości wychodzenia poza ośrodek trwa 6 tygodni. Pierwszy tydzień to aklimatyzacja, w czasie której chory poznaje strukturę terapii, której jest poddawany. Kolejne 2 tygodnie to autodiagnoza. To czas, w którym chory rozpoznaje u siebie objawy uzależnienia. Kolejnym krokiem jest uświadomienie sobie, jak negatywny wpływ na życie człowieka ma nałóg alkoholowy. Ostatnie 2 tygodnie to przygotowanie do wyjścia z oddziału i próba rozpoczęcia życia od nowa.
Pracuję nad motywacją do dalszego leczenia, poznaję, czym jest głód przyjmowania substancji, jakie mechanizmy występują w nawrocie choroby i planuję dalsze leczenie.
Bo z alkoholizmu nie można się całkowicie wyleczyć. Alkoholik już nigdy nie będzie potrafił pić w sposób kontrolowany. Można jednak zahamować rozwój choroby dzięki odpowiedniej terapii. Samo leczenie sprawia, że istnieje duża szansa na odstawienie alkoholu raz na zawsze.